Samolot produkowany był w Związku Radzieckim, Polsce oraz Chinach. Jako maszyna wielozadaniowa znalazł zastosowanie w lotnictwie wojskowym, cywilnym oraz jako maszyna rolnicza. A N dwa był największym produkowanym seryjnie jednosilnikowym dwupłatowcem na świecie. Przez długi czas był także najdłużej produkowanym samolotem świata. Samolot cechuje niezawodność, prostota budowy i obsługi. A N dwa posiada dziewięciocylindrowy silnik gwiazdowy A S sześćdziesiąt dwa R o mocy tysiąca koni mechanicznych. Prędkość maksymalna samolotu wynosi dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zasięg operacyjny to dziewięćset kilometrów. A N dwa S P MON wyprodukowany został w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Państwowych Zakładach Lotniczych w Mielcu. Po przeprowadzeniu naprawy głównej silnika i płatowca w dwa tysiące osiemnastym roku został przywrócony do ruchu i stanowi czynny eksponat Fundacji Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska.